Sala kameralna. Podobnie jak w sali ślubów mamy tutaj dębowe boazerie i tafle luster na ścianie. Mamy też zdobione żyrandole, a także małą scenę i fortepian, co pozwala na organizację kameralnych koncertów z cyklu Kameralne Czwartki lub muzyczne dialogi. Sala nosi imię wybitnego polskiego kompozytora Michała Spisaka, pochodzącego z Dąbrowy Górniczej. To właśnie tutaj odbywają się przesłuchania pierwszego etapu międzynarodowego konkursu imienia Michała Spisaka, który jest elementem międzynarodowego festiwalu jego imienia. Sala ta, jak wspomniałem, nosi imię Michała Spisaka, podobnie jak szkoła muzyczna, która miała tutaj swoją siedzibę. Obecnie szkoła ma już własny budynek, a sala ta nadal kontynuuje tradycje muzyczne pałacu.